Witajcie, witajcie, sqosh to dwie paczki, te dwie paczki będziemy rozcinać za moment. Do tego na koniec parę monet z mocnym sznytem historycznym. Rzadko bywa to na moim kanale, ale naprawdę to są ciekawe egzemplarze. Nie chcę tam spoilerować za bardzo, za moment startujemy z filmem. No co, do zobaczenia. No i dobrze, pierwsza paczka Metal Market. Zobaczmy. Ależ te chrupki się naelektryzowały. Tutaj mamy kangura. Nie byle jaki kangur, jak się zaraz okaże. A tu mamy... Co my tu mamy? Ja wiem, co mamy. Tada! O, tu mnie zaskoczyli, znowu mnie zaskoczyli. A dziwne, że od razu zapakowali mi to w kapsel Leuchtturm wprawdzie, ale to nie jest to, w czym ja trzymam, bo ja trzymam w mini. Ale mamy tutaj Suwerena 2024, Król Karol jak malowany. To już kolejny suweren z Królem Karolem. Nie wiem, czy to nie trzeci, bo był chyba w koronie. Dobrze pamiętam? A nie wiem, musiałbym sprawdzić. Staram się je kupować na bieżąco, po jednej sztuce, więc no, ciekawe. Odniosę się też do mojej ostatniej ankiety na kanale, gdzie zapytałem Was, jakie złotko mniejszej takiej frakcji jest najbardziej popularne, bo wiem, że no, Polacy sobie podobali mniejsze gradacje takich monet złotych, typowo inwestycyjnie, czasami nawet kolekcjonersko. Zabrakło w tej mojej ankiecie paru jakby podpunktów, a to dlatego, że tam chyba 5 tylko możliwość była wyboru 5 różnych monet, gdzie ja je wpisałem, więcej nie miałem jak, gdzie. Zabrakło oczywiście suwerenów, o tym nie wspomniałem. Zabrakło jakże lubianych przez Was lunarów i na pewno monet no, całego trzonu inwestycyjnego, czyli złotej szóstki, gdzie tam 1/10 od Krugerranda, Brytania, czyli o tym dziwne, bo tylko jedna czy dwie osoby wspomniało. Największą popularnością cieszy się jednak Dukacik, później są Kokaburki, jest też w waszej kolekcji miejsce na Pandę chińską razem z, i co ciekawe, z husarią. No wiadomo, zaraz pisaliście, że to nie jest moneta, czy tam no, coś innego, no ale to mnie zaskoczyło. Myślałem, że ta husaria będzie odstawać, a jednak leci w łeb w łeb z pandą i to jest ponad 150 osób, którzy oddali na to swój głos, na całą, mówię, całą ankietę. Najmniejszą popularnością cieszy się jednak somalijski słoń, którego ja zbieram. Dobra, tutaj mamy kangura. Kangur z certyfikatem, co dziwne, wizerunek znany, jakże zwykły, że tak się wyrażę. No i to jest pierwszy proof, ale jak się ładnie świeci, o, zobaczcie. I tutaj król Karol, o kurczę. Moneta ściśle limitowana, wydanie standardowe. Czy mamy coś jeszcze napisane odnośnie... A mamy. Zobaczcie, to jest nakład 7,5 tysiąca tylko, 6475 egzemplarz. No, ciekawa sprawa, bo czegoś takiego jeszcze nie było. Dajcie znać w komentarzu, czy też skusiliście się na to. Dobra, suweren, kangur, jedziemy dalej. Tym razem paczka z Niemiec. Okej, mamy jak zawsze miśki. Mamy te monety. Co nowego? Dlaczego z Niemiec? Dlatego, że miałem obawy, że pewnych monet nie dostanę. A dostałem. Wysypmy je. Więc tak. Nikola Tesla. No, zawsze jest obawa, że tego może nie być u nas na polskim rynku. I tym razem postanowiłem, że zamówię to w Niemczech. Silver Tresor to jest sklep. Mam całą kolekcję i nie mogę mieć tutaj luki w zbiorze. Powiem szczerze Wam, że w 2023 przyspieszyło, bo to jest trzecia moneta z 2023 roku. Zobaczcie. Wystartowała seria 18, 19, 20, 21, 22. Co roku jedna moneta, a teraz jest mega pośpiech. Co tu mamy? Co tu mamy? Zobaczmy tą monetę. Oczywiście wizerunek Nikolasa jest tutaj. Zawsze taki sam. Uroczy przystojniak. I co tu mamy? Tesla Coil.
Republika Serbii, dinar, 100 dinarów, dobrze patrzę. No i co, ściśle limitowana. No dodam, że ma mankamenty to seria, tutaj mamy czyściochy, ale powiem Wam, że często są milki na tym. Sprawdzę, co to za wynalazek. Mam nadzieję, że będzie ich znacznie, znacznie więcej, bo Tesla był takim wizjonerem, że no na pewno zrobił tyle dobrego dla ludzkości, a niektórzy mówili, że mógł zrobić tyle samo złego, bo z historia pokazuje, że no, za wszelką cenę dążył do odkrycia prawdy i nie patrzył na ludzkie życie. Dodam, że Tesla, jeżeli chodzi o auta, to nie jego, to jest tylko marka, można powiedzieć. Dobra, mamy to. I tutaj były somalijskie słonie. Somalijskie słonie, które no w 2023 nie były chyba do kupienia w Polsce, a tutaj mamy tego oto słonika. Znacznie taniej w Polsce niż ja kupiłem w Niemczech kolejny raz. No ale dobrze. W każdym razie miałem zagwarantowane, że będzie. Te słonie mam w dwuuncjówkach od 2017 roku, więc powiedziałem sobie, że no co, no, że będzie kontynuacja w kolekcji. Fajne są, naprawdę lepiej wyglądające wizerunki. Nie powiem wam szczerze, no nie zachodzą tak pleśnią. Do tego jakby sama mennica chyba większą wagę przywiązuje do tych większych gradacji, bo one też wychodzą w jako 5-10 uncji. No i kilogram też jest oczywiście. Rok 2024. I teraz tutaj chyba jest jedyna moneta, która nie była u nas w sklepach. Dajcie mi znać, może ktoś to widział, może nie. East India Company, moneta, która upamiętnia pewne wydarzenia historyczne. The Boston Tea Party, December, grudzień 16, 1773 rok. Co to za wydarzenie? Muszę sprawdzić. Moneta mi się podoba, bo ma tutaj są wątki przeplatane marynistyczne. No, fajnie zaaranżowana, zobaczcie. No, bardzo, bardzo ładna. Wiem, że mały nakład. Wiem, że mały nakład. Uncja idzie do interceptu. I szybko, płynnie przerobiliśmy te dwie paczuszki, nie były one napchane, więc poszło nam dobrze. Słuchajcie, tutaj co przyszło, co jest ciekawe, no to oprócz historycznych monet, to zobaczcie, medalisko. Odin, Igarashil, coś takiego. Zobaczcie, to jest medal. Tutaj mamy Asgard, czyli można powiedzieć raj dla kultury nordyckiej, czy tam wierzeń. Crossing Bifrost. Frust. No, zobaczcie, naprawdę ciekawy wizerunek. Nie wiem, czy to jest seria, wiem, że to jest za wielkiej wody. Oni mają na to dużo różnych ciekawych pomysłów, na takie wydania. Do tego mamy jeszcze kolejny i tutaj wjeżdża Rok Smoka. Też niewątpliwie fajnie zaaranżowane. Tu mamy chińską literę. Przez te światło nie za bardzo mogę Wam powiedzieć, co tam jest. Dragon i 2024. No i tutaj jest Year of the Dragon, Fine Silver. Zobaczcie. Ta mennica, kurczę, coż to jest za mennica? To jest niewątpliwie chyba amerykańska. Kojarzę te logo, ale nie przypomnę sobie nazwy tej mennicy. Zobaczcie, jak fajnie jest, jakie to są fajne postacie tutaj. No, na pewno ktoś graficznie to dopracował. Jeżeli chodzi nawet i wykonanie, jest to też na wysokim poziomie. Ten smok rządzi. Mało, chociaż nie zbieram lunarów, mało jest tak fajnych wizerunków w tym roku jak to. No ale to jest tylko moje zdanie. Podkreślam, że nie zbieram lunarów, bo są dla mnie mocno powtarzalne. Z czegoś trzeba w ogóle zrezygnować, tak? Słuchajcie, są monety, o których marzyłem, są monety, których się starałem dorwać, dostać, ale to nie jest taka prosta sprawa, bo oczywiście można je kupić, można je za nie przepłacić, można je wyrwać w gorszym stanie, że mało jest co na nich widać. Do takich monet kiedyś należał Morgan, typowy Morgan, Morgan Dollar United States, a przed Morganem, czy nawet i w trakcie, było coś, o czym śniłem. Tu mamy, zobaczcie, Trade Dollar.
Amerykański, bo trade dolary można powiedzieć, że były wydawane też w innych krajach. Sprawdziłem już go na wiele różnych sposobów. Amerykańska srebrna moneta handlowa projektu Williama Barbera, ten sam gościu, co projektował dolary, czy tam ćwiartki, czy half dolary. No naprawdę typ, który dawał klimat tak naprawdę. Teraz patrzymy na to i wiemy mniej więcej, kto stał za projektem tego. Moneta była bita przez US Mint w latach 1873-1885, no i wykorzystywana w krajach nadwyżek srebra na potrzeby eksportu i handlu. No zobaczcie, tu mamy rocznik 1877, bez znaku mennicy, nie widzimy tu znaku, więc jest to mennica Philadelphia. Była też ta moneta wybijana w Carson City i San Francisco. No oczywiście Carson City jako najmniej wypuszczająca mennica jest jakby najbardziej poszukiwana, ale niekoniecznie, bo w latach 1873, 1000, dla przykładu 873 to właśnie Philadelphia miała najniższy, dosyć niską ilość wybijanych monet właśnie z tym wizerunkiem. Tu mamy 1877 i to jest właśnie Philadelphia, co daje nam, patrząc na tabelę, że to jest najbardziej popularna, największym nakładzie w tym roczniku i w tej mennicy. Mamy ponad 3 miliony tego, więc no, nie jest to jakiś egzemplarz wybitnie rzadki, no ale sami zobaczcie, jak wygląda. Jest to naprawdę, naprawdę, jakby nie było, dobry stan. Bardzo się cieszę, że mogę odhaczyć tą pozycję. Zobaczcie. No i tutaj w tym samym czasie praktycznie inne kraje też miały swoje trade dolary, można powiedzieć. Tutaj Morgan, jakby nie było, o rok starszy. Wszystko to samo, jeżeli chodzi o wagę, o średnicę i grubość.
Trade dollar pokazywał się też i z Meksyku, pokazywał się z Chin, no i pokazywał się w Wielkiej Brytanii. Zobaczcie, mamy tutaj takiego oto i mamy Brytanię. I teraz wiem, skąd ta taka orientalna otoczka, bo na Brytaniach też chyba trzy roczniki miały coś takiego, to się nazywało, mówię o Brytaniach jako bulion, Oriental Border. Miałem to kurczę znaleźć, a zapomniałem, bym wam pokazał. Może zdjęcia wstawię, albo poczekajcie chwilę. Mam już, zobaczcie. To jest ta Brytania z 2018. Los nie oszczędził jej nakrapianej cholery. Zobaczcie. I tak wygląda Brytania historyczna, trade dollar, a tak wygląda ta można powiedzieć, z pakietu. Jednym słowem, trzy roczniki wyszły, z tego co pamiętam. Trzy pod rząd. No i mamy tą otoczkę, widzicie? Oriental Border. Tutaj azjatyckie napisy i azjatycka stylizacja. Nie tylko azjatycka, bo mamy też i arabskie. No daje to do zrozumienia, że moneta typowo do handlu, gdziekolwiek by się nie pojawiła. 1912 rok. Piękny okaz, też świetnie zachowana moneta. Zobaczcie. Ok. I na koniec creme de la creme mam coś takiego. Zobaczcie. Przeczytam wam o historii tego, bo to jest naprawdę ciekawa rzecz. To oczywiście jest po norwesku, bo z Norwegii to do mnie przyleciało. Znalazłem historię, mniej więcej pokrótce wam to streszczę. Co to jest, skąd to się wzięło. Więc zaczynajmy. 11 stycznia 1784 roku hiszpański statek El Cazador pokonywał szlak morski łączący meksykańskie Veracruz z Nowym Orleanem. Terytorium Luizjany należało wówczas do Hiszpanii, a na statku El Cazador Hiszpanie transportowali niezwykle cenny ładunek srebrne monety w dużej ilości i dużej wartości. Statek jednak nigdy nie dotarł do celu. Hiszpanie w ten sposób stanęli przed dużym, dużym problemem bez statku, a więc i bez cennych srebrnych monet nie mogli ustabilizować młodej gospodarki Nowego Orleanu. Brak gotówki w W szczerym srebrze zmusił Hiszpanów do szybkiej sprzedaży Luizjany Francuzom, którzy wykorzystując problemy swych południowych sąsiadów kupili ją po bardzo, ale to bardzo okazyjnej cenie. Zaledwie 3 lata później, w 1803 roku, Napoleon sprzedał Luizjanę Thomasowi Jeffersonowi za 15 milionów dolarów. Zakup Luizjany umożliwił Stanom podwojenie swojej powierzchni i otwarcie się na podbój Zachodu. Do dzisiaj nie wiadomo, dlaczego El Cazador zatonął. Jedno jest natomiast pewne, gdyby statek dotarł w całości do celu, jest duże prawdopodobieństwo, że USA dzisiaj wyglądałyby zupełnie inaczej. Być może Floryda byłaby najdroższą autonomią Hiszpanii, kto wie. 209 lat później, 2 sierpnia 1993 roku, 50 mil od wybrzeża Luizjany, załoga kutra rybackiego o nazwie Pomyłka <laughs> przez przypadek chwyciła z morskiego dna coś, co na początku przypominało betonowy gruz. Po dokładniejszym rozeznaniu okazało się, że są to stare srebrne monety prosto ze szczątków El Cazador. Srebrne monety leżały na głębokości 90 metrów. Monety zostały później sprzedane kolekcjonerom jako te, które mogły kształtować świat. No to dodam, że te monety były w różnym stanie zachowania. Mamy tutaj, zaraz Wam pokażę monetę właśnie z tego transportu. Co dalej jeszcze chciałbym Wam przedłożyć. Srebrne monety ze statku El Cazador to 8 srebrnych reali, znane również jako kawałki ósemki, fiaskowe dolary, a także srebrne hiszpańskie dolary. Srebrne reale były pierwszym legalnym środkiem płatniczym w USA, co ciekawe, i były oficjalnie w użyciu od 1857 roku. Ósemki dzielono na 8 równych części, które określano jako bit. Bity były używane jako drobne pieniądze. Dwa bity były równe ćwierć dolara. Srebrne ósemki używane były od 1497 roku przez wiele krajów jako waluta w handlu międzynarodowym, głównie z powodu swej jednolitości i ustandaryzowanych cech. Niektóre kraje wykorzystywały ósemki jako swoją własną walutę, dlatego występowały ósemki z inskrypcjami odpowiednimi dla konkretnego kraju. I zobaczcie, mamy go. El Cazador, 8 reali. Zobaczcie, jak fajnie zachowany. Oczywiście Hiszpania, 1783. To można otworzyć, bo jest to magnetyczne. O, wypadło. I mamy tutaj nasz skarb. I to mówię, że to jest naprawdę skarb. Zobaczcie.
Biorąc pod uwagę historię ogólnie, to właśnie metal zmieniał i kształtował tą historię, nie papier, nie jakieś tam elektroniczne słupki. Zobaczcie. Coś pięknego. Co by było, gdyby to dopłynęło do celu? Nie wiemy. Chciałbym podziękować, Mariusz, za to, że mi je przysłałeś. Dziękuję Wam również za oglądanie tego filmu. No, polecam się i zapraszam na kolejne odcinki Sqosh Stuff.